Siemano, chcesz zagrać stary dobry roleplay z najnowszymi skryptami i fajnymi ludźmi? Lean.gg. Link do Discorda znajdziecie w opisie. Start już 10 marca. Na 1000 osób ten, kto będzie miał najwięcej zapek, otrzyma od nas 100 zł.
Viva ghetto de la rap, a nie pierdolone grajki.
Jezu, ile was?
W saszecie noszę kasteta, na nogach spięte Nike.
Leży, leży!
Przekaz wali tak jak hajki, daje ci do myślenia. Nie dam sobie dmuchać w kaszę, no i co, jak wrażenia? Nie znamie swego imienia i tak samo moi kliki.
Leży jeden.
Na robocie zawsze cisza, na robocie bez paniki. Oni rozstawiają bliki, ale w betonowym lesie WWA, Wola Praga, Wawerani, Międzylesie.
Jeden. Chyba. Wyspa mi Jeszcze jeden.
Getto, getto de la rap, tu gdzie maczety za słowo, gdzie prokurator uczesze jebać kurwy oporowo.
Leży. Leży.
Tu nastawieni bojowo i nie czekamy na cuda.
Kurde, będzie musiał.
W razie zjazdu na bazę gada, za mnie papuga.
Co jest?
Co z głowy w głowie zostanie nawet jak odsetka długa.
Leży, leży!
Pani taki w ciepłych krajach pali szluga.
Jo!
Getto, getto de la rap, tu gdzie życia się nie boję. Handel przemiał prostytucja, lichwy, wyroki, rozboje. Getto, getto de la rap, 022 kierunkowy. Nie wyświetla się ID, bo każdy anonimowy. Jak robisz tutaj kwit, to wspólnikom do połowy. Tutaj rozliczasz się cash, tylko wpierdol jest darmowy. Teksty życia wzięte, teksty kurwa prosto z głowy.
Wejść.
Się nie wpierdalaj mordo wiraże ulicznej mowy.
Jeden leży.
JT Klika i BK, przekaz ostro wybuchowy na komendę.